Przykład zastosowania przekładek akrylowych w kolorze złota firmy NewCraft do nadawania nowego imidżu posiadanej rzeczy w garderobie. Kopertówka została wykonana z plexi na złotym łańcuszku. Jej twardość idealnie nadaje się do naklejania różnych aplikacji i dodatków. Zatem nadajmy jej nowy wygląd. Wstępny projekt jest najważniejszy. Musimy mieć gwarancję, że to, co przerabiamy, zmieni swój look na lepszy. Przystępując do wyboru, patrzyłam, co najbardziej tak naprawdę pasuje do eleganckiego i klasycznego pudełeczka. Tygrysy wyglądają bardzo zjawiskowo, niemalże jak te od Versace. A Versace przecież uwielbiamy. Akcesoria, które dzisiaj użyję, tak na dobrą sprawę znajdziecie pod nazwą przekładki akrylowe Tygrys w kolorze złota. Mają dwadzieścia dwa milimetry. Są także kaboszony, organizery na biżuterię, przekładki, metalowe łańcuchy, nity z nakrętkami, ćwieki z brylantami, piramidy złote czy srebrne. NewCraft to tak naprawdę skarbnica koralików, narzędzi i innych akcesoriów do wyrobu buddingu. W hurtowni NewCraft znajdziecie wszelkiego rodzaju półfabrykanty, nity, elementy zdobnicze, narzędzia niezbędne do pracy każdego rękodzielnika. Tygrysy muszą być równo naklejone, zatem biorę zmywalny pisak, linijkę. Muszę bardzo równo wymierzyć odległości, jakie występują pomiędzy aplikacjami. To najważniejsze, od tego zależy cały efekt końcowy. Klej Super Glue to gwarancja, że aplikacja przyklei się na dobre. Nakładając odpowiednią ilość kleju, przykleiłam aplikację na punkty, które zaznaczyłam. Taka aplikacja zachodzi w reakcję z klejem w ciągu dwóch sekund.
I gotowe! Tak wygląda kopertówka w połączeniu z aplikacjami od NewCraft. Podoba Wam się? Bo mi bardzo. Złote tygrysy to strzał w dziesiątkę, przypominające logo Versace, są klasyczne i eleganckie. Idealnie nadają się do takiej kopertówki. A wszystkie różnorodne aplikacje, które znalazły się w tym tutorialu, znajdziecie na. Jeśli spodobał Wam się pomysł, to zapraszam po więcej inspiracji, które znajdziecie na.